Dobra, więc Wiewiórek, jak wpadniesz do lawy, to przegrywasz. No i pierwsze pytanie to jaki mob daje największy damage w Minecraft?
Mm. Nie no, to proste, Warden.
No dobra, tak, dobrze, dobrze ci poszło.
Przecież Warden chce.
Dobra, więc drugie pytanie to z ilu kratek możesz spaść w Minecraft, żeby nie umrzeć, bez żadnego seta?
Ale żeś teraz pytanie walnął.
<laughs>
Obstawiam, że dwadzieścia. dwadzieścia.
dwadzieścia dwa, K trzy, ale na pewno nie dwadzieścia.
Dobra, to sam sobie ruszę już, wyręczę cię.
Co? Czekaj, ty, ty masz barierę, jak ty to otworzyłeś?
No. Magia. Dobra, kontynuujemy.
<laughs> Dobra, ile potrzebujesz złota, by skraftować szesnaście złotych jabłek? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Co? Czekaj. Osiem...
Ile, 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 mów?
Nie! Nie wiem, nie wiem, za szybko.
No dobra, to dara. <laughs> Dobra, czy tarcza chroni przed mace'em?
Tak.
Dobra, dobrze, dobrze, tarcza chroni przed mace'em, więc to akurat O P. No i ostatnie pytanie, kto jest najlepszym graczem w Minecraft?
Dobrze, uff. No oglądałem twój film, ale zapomniałem. Nie wiem, nie pamiętam.
No to stary, spadasz!
Ty. Nie! Nie spadnę! Nie ma opcji takiej nawet.
Jak, co?
Nie ma opcji.
Dobra, gościu, ej, sam się zabiłem.
Co?
Ej, wy chcecie wiedzieć, kto jest najlepszym graczem w Minecraft? Wbijajcie na nowszy film!